Z nami Robert Ruchała na gali Babilon M M A w Nowym Targu. Cześć.
Cześć, witam wszystkich.
E, jesteś tutaj w narożniku Juliana Sudoła, ale no występ nieudany niestety.
No niestety nieudany, e, porażka w pierwszej rundzie przez e, duszenie za pleców, no ale jak to się mówi, e, nie ma przegranego, tylko po prostu trzeba się nauczyć. No i co, no wróci na salę, zacznie trenować od nowa, zmieni kilka rzeczy i wróci silniejszy.
Młody jest, to chyba przyszłość przed nim jeszcze.
Tak, tak, wiesz co, on jest bardzo dobry, naprawdę, tylko brakuje mu doświadczenia. Jakby, wiesz, samo wyjście do walki.
Czasami nie wie, jak się zachować w niektórych sytuacjach, tak?
Tak, tak, wiesz co, to jest tak, że wiesz, na treningu naprawdę można być super, ale potem trzeba wyjść do walki i zaprezentować to samo i to jest najtrudniejsze w tym wszystkim, w całym tym sporcie, więc e, wiesz, będzie walczył, będzie jeździł na zawody, będzie jeździł po galach i doświadczenie przyjdzie i wiesz, i w końcu pokaże to, na co go stać.
Robert, rozmawialiśmy jakoś tydzień po twojej walce na K S W. Wtedy szykowałeś się do, do wakacji, jak, jak teraz wypocząłeś?
E, wiesz co, coś tam wypocząłem, ale już wiesz, głód jest, e, żeby wrócić na trening. Ja też e, jestem człowiekiem, który po prostu nie umie, nie umie żyć bez tego, tak? Jak po prostu ja muszę trenować, e, muszę się polepszać. Ja mam coś takiego, że, że cały czas muszę być lepszy o, o jeden krok i, i, i wiesz, i już wróciłem na treningi, już trenuję. E, w sumie to w niedzielę jadę do, w sumie do, no, no tak, w niedzielę jadę do, do, do Poznania, e, do Czerwonego Smoka, znowu treningi, więc tylko się rozwijam.
Bardzo podobnie jak przed y, poprzednią walką, a powiedz już y, coś y, wiesz na, na temat y, następnego pojedynku?
Wiesz co, na ten moment to na razie nic nie wiem, ale już jakby zacząłem trenować, wiadomo, nie chcę takiego jakiegoś, nie wiadomo, o, przepraszam bardzo, <laughs> coś tam dzwoni, e, takiego roztrenowania, że nie trenuję gdzieś tam, trenuję cały czas, e, myślę, że dopiero po wakacjach, e, aczkolwiek nie wiadomo, bo zawsze można gdzieś wskoczyć, e, dlatego jestem cały czas w treningu, tak?
A byłbyś gotowy właśnie, żeby wskoczyć, tak nie wiem, tydzień, dwa przed galą?
W tym momencie?
No na najbliższą galę powiedzmy.
Nie, w tym momencie nie, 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 w tym na pewno nie.
Najbliższa gala jest osiemnastego czerwca, więc
To już za dwa tygodnie, nie, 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 to na pewno nie, e, ale to wiesz, no na spokojnie, wiesz, wracam sobie, no nie, powolutku, też nie ma co szarżować, od razu y, trzy treningi dziennie, e, już dopięta dieta, wszystko, tylko po prostu, wiesz, trzeba sobie wrócić, e, nowe rzeczy przetrenować, bo to jest najważniejsze, żeby się rozwijać, no nie, nie, że chodzić na treningi i trenować, tylko właśnie nowe rzeczy, e, jak gąbka po prostu, no nie, żeby tą, tą wodę zabierać.
jesteś takim trochę e, pogromcą, można powiedzieć, zer w rekordzie, bo sam dalej masz to zero, ale pozbawiłeś go Patryka Kaczmarczyka, pozbawiłeś Bajano. Teraz nie wiem, ktoś jest na celowniku konkretny?
Wiesz co, na celowniku, no mm, po prostu...
Czy, czy po prostu e, zawodnicy, którzy są wyżej w rankingu od ciebie?
Tak, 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 właśnie nad tym... Y, o... <laughs> E, nad tym myślę właśnie teraz, nad tym top pięć. E, no, no jestem w top pięć, dlatego będę się bił z zawodnikami z top pięć. E, no i co, no, ciężkie walki przede mną, ale to mnie jara i wiesz, sięgam, idę po ten pas, tak? To, to, to mnie interesuje.
Dobra, dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają, którzy kibicują. E, no i co, czekajcie na moją kolejną waleczkę. Mam, mam nadzieję, że już niebawem i lecę trenować.